Hej, dzień dobry. Eye of the Beholder 2 i ja <clears throat> gram. Karmazynowa wieża oraz wkrótce save numer 200. Co w związku z tym? Nic. Herbata. Ponadto, no w sumie dopiero teraz oficjalna karmazynowa wieża. Taka, jaką, że tak powiem, Pan Bóg przykazał, nie wiem, czemu tak chciałem powiedzieć, ale po prostu, o. Tamto to było takie jakaś wypustka. Taka mikro. Wiem, że te błazny będą chciały rzucić kulę ognistą we mnie. Tylko... O, już rzucili. Nie zdążę chyba, no niestety. Ale poniosą śmierć? Nie poniosą śmierć. Czemu? Komfort jeszcze, no? O, wow, to było całkiem niezłe. No i... Ojej, to początek może trochę problematyczny. Ponieważ... Zastanawiam się, czy magowie są odporni na czar Hold Person. W sumie nie wiem, ale... No nie wiem. Dobrze się z nimi bije w każdym razie. Najlepszy sposób na nich to jest po prostu bicie ich mieczem. Nic dodać, nic ująć. Dzień dobry, widziałem cię? Czy nie? Nie, to widziałem te... <laughs> Super. Wow, tego się nie spodziewałem. To przeszukam każdy w takim razie. Coś właśnie spadło z tego. I to był ten pierścionek karmazynowy się tam ukrył. Pytę, że on tam siedział, a o tym nie wiedziałem. No nic. A, i 200. Z tego... A, herbata mi się i tak prawie skończyła. Przygotujmy się na pewno na jakiegoś ciecia tutaj. Albo i nie. Jestem prawie pewien, że to powinien być mag. O, dzień dobry. A tak, to jest ta pułapka, pamiętam to. Teraz sobie przypomnę, widzicie? Całkiem gładko poszło z nim. Ale są super, super, super szybcy, no. Ale łatwo ich pokonać. Ledwo, ledwo. Już by Karn by zginął, nie byłoby tak wesoło. Ponadto Shorn jest znowu głodny. Ponieważ, jak widzicie, śmierć sprawia, że jesteśmy głodni. A ja już nie mogę... Nie ma regularnych paczuszek dla nich. No to trudno. Create food. Teraz tak. Z tego, co mi się wydaje, za każdym razem jak wpakuję się na to pole, to się pokazuje z dwóch stron, dwóch magów.
Zrobimy zapis 201 i sprawdzę, jak to, o co tu chodziło. A ja wiem trochę. Wydaje mi się, że te teleportery jakoś, bo tam było pomieszczenie, widzicie? Też z teleporterami. One... Gdzie się trzeba dostać? One też przenoszą jakby do tamtego pomieszczenia bez konieczności przechodzenia przez ten cholerny kwadrat, nie? Aha, tu zaraz. Dobra. Bam. O, to jest bardzo istotne. To jest kleisty papier, jakkolwiek to brzmi. Sticky paper. Tego się chyba nie da przeczytać. Nie da się. O nie, a ty... Wow! Tego to ja nie wiedziałem, że to tak działa. Co? No i co ja mam teraz zrobić? Ja pierdzielę. Chciałem tu sprawdzić, dlaczego mi grę tak karze od razu. Dobra, na szczęście to było jako niby przekleństwo, no ale sprytne, nie powiem. <laughs> Można powiedzieć, przeklęty kawałek papieru, no ale dobra. Po prostu klejący się papierek, taki coś. Bardzo dziwny przedmiot na taki moment gry, nie? Kto by się spodziewał. Uuu, czy to jest dobry wybór, czy to jest zły wybór? Gdzie ja jestem? O nie! Co to? Co ja tu robię? Nie! Nie wiem, czy to mogę przenieść się z tego miejsca. O! Jasny gwint. Trzeba by... Dobra. Jak widzicie, nie korzystam z mapy, nie, więc mam teraz karę. Muszę, dobra. Sprawdzę po kolei każdy teleport. Chyba że trafię na już dobrą kombinację jakąś. Pierwszy. Aha, pierwszy przenosi po prostu tu, drugi. Przenosi na początek mapy. Czy to jest dalszy ciąg mapy? Początek. Dobra. To już próbowałem. Przenosi do tamtego pomieszczenia, a to... A to jest też tamto pomieszczenie, tylko to teraz zostało ten teleport. Czy nie? Czy ja w ogóle się... Coś mi się pierdzieli? A może ja coś mylę?
O! O, dzień dobry. Właśnie o to mi chodziło. Wiedziałem, że tutaj będzie takie miejsce na ten pierścień. A jak wiemy, no bo i nie, ja mam takie pierścionki karmazynowe i to trzeba po prostu wpakować to. Gdzie one są? Mam dwa, nawet zapasowy jeden taki trach. Ściana się zapada i jakaś pustka się pojawia przed nami. Czy wchodzimy w to? No raczej. I żeby się cofnąć, to jest właśnie motyw, który może uniemożliwić postęp w grze, może się zablokować przez to, że właśnie za każdym razem trzeba używać tych kółeczek. Jak się ich zużyje za dużo, to potem można, tak mi się wydaje, chyba że jest jakieś miejsce, które produkuje te kółeczka, ale ja nie znalazłem. Może je zblokować na amen. A teraz mamy dwa kółeczka i jakiś karteluszkę tutaj. Chcę to podnieść, a to się przesuwa. Co trzeba zrobić? Otóż używam, <laughs> to jest po prostu przedziwne, no ale trzeba to położyć tutaj po prostu ten kleisty papier i to się przestanie przesuwać. To mnie rozwala w sumie, no, ale nie wiem czemu, no, ale takie coś. Sprytne może. O, czy to jest nowy czar, czy to jest stary czar? Strach. Scribe Scrolls. Ty nie masz strachu. Dziwne. Ty też nie masz? Aha, i dobra. Tutaj tak, napis. Wow. Ringmaster MI. Watch me fly. Aha, czyli to a propos tego, że to sobie latało z boku na bok. Fajny z ciebie klucznik, czy jak to nazwać? Nie klucznik. Ringmaster. Kolejne kółeczko trzeba zużyć. Wpakujemy się w kolejną tą, no, pustkę, czy tam jakąś otchłań, czeluść. Wow, no to jest naprawdę bardzo nieznany cytat. Zupełnie nie mam pojęcia, skąd ten cytat w ogóle jest. Jeden na no nawet polski, ja już tak dawno tego nie czytałem, że nawet nie wiem po polskiemu. Po polskiemu? Po polsku to brzmi. Jeden, aby wszystkich... Jak to było? Jeden, aby wszystkich zjednoczyć. O! Mapacz. Wow, chciałem rzucić mapacz na dokładkę, że znalazłem. <laughs> To bardzo dziwne w ogóle, też tego nie rozumiem do końca. Wydaje mi się, że to będzie, tak myślałem, secret ściana. Ten mapacz w ogóle, ktoś spodziewał jakiś taki super mało istotny przedmiot, to jest tak naprawdę. <laughs> A jako jeden z mniejszych przedmiotów, w ogóle nie wiem czemu zaczyna się śmiać prawie. <laughs> Wchodzisz, kurde, i pokazuje ci w ogóle cały taki wspaniały, detalizowany, z detalem pokazany Wygląd tego przedmiotu i napis mapacz, a ten przedmiot w ogóle praktycznie nic ciekawego nie ma związanego z tym. Dobra, tu jest kilka sekretnych ścian. Pamiętam, że to będą z dwóch stron. Jedna. Chyba to jest zarąbista zbroja, nie jestem pewien. Wydaje mi się, że bardzo dobra. Sprawdźmy ją, Sanral. Sprawdzaj to. Mapacz. Plus 3 zbroja płytowa. Wow, plus 3 zbroja płytowa, jeszcze złota. Dobra. Można coś tam pozmieniać. Czy to minus 5? W ogóle ty masz jakiś niski ten. Znaczy masz mieć niski, ale że myślałem, że lepszy będzie miał. Minus 5. Mi się wydaje, że miałem dużo lepszej wcześniej w jedynce. Plus robe. A to jest ciekawe, mi się spodziewałem, że to jest co innego. Będzie właśnie, że będzie taki drugi ten mapacz, tylko z innym. Plus 2 robe. Nie, to w ogóle nieprzydatne. Mam takie dwie już lepsze jakby. Dobra. A jest! I tutaj już nie było pokazanego wspaniałego rysunku pierścionka. Na dokładkę to jest The Shall Rejoice. Shall Rejoice. Co to w ogóle za nazwa? Nie rozumiem tych przedmiotów, dziwne są. Mapacz. No nic, mapacz. Idziemy dalej. Tu będą gdzieś schodki. O, zarąbiście. Jednak, kurczę, jak zaczynam tak grać w gry, to mi się tak strasznie schodkowo coś zaczyna przypominać. Krok po kroku coraz więcej. Oraz chyba warto odpocząć. A idę szybko do kuchni. Dobra. Wszystkie postacie w pełni wyleczone. Dobra. Jak widzicie, ta wieża posiada, zawiera, składa się z wielu takich małych w miarę takich poziomów. Co chwilę są schodki na poziom wyżej. Chyba teraz będzie najbardziej wredny z tych poziomów, który jest wredny w ogóle. No, jestem pewien. Ale jeden z nich mi sprawił lekki... No to jest ten poziom, tak właśnie, to jest ten poziom. To jest taki poziom, wow, już, który jest pełen jakby praktycznie każda płyta, każde pole w tym poziomie zmienia jakiś układ jednej ściany, co powoduje, że to jest totalny chaos.
Już się coś dzieje. Ponadto, to jest coś, czego ja nie umiem rozwiązać. To jest jedyna, albo nie jedyna, no tam było jeszcze pewnie wcześniej kilka jakichś zagadek, które nie rozwiązałem, ale to jest na przykład... Bez tego na pewno można zwyciężyć, ale nie wiem, co tam jest. Znaczy, być może wiedziałem kiedyś, ale nie umiem się tam dostać. Natomiast w tym poziomie jest kilka rzeczy, które muszę załatwić. I nie mam pojęcia póki co, jak to trzeba będzie zrobić, ale być może fartem uda mi się jakoś od razu to zrobić. Bo teraz, widzicie, zupełnie idę. Tutaj są schody na poziom wyżej, ale nie ma co się tu w ogóle pakować nawet w życiu. No muszę mieć... O, jest, już jedna. Tylko to chyba nic nie daje, ale szybko. No w każdym razie znalazłem... Zaraz, jak tam czas? Dobra, zaraz koniec. Spotykam coś albo kogoś, kto wygląda na zminiaturyzowanego giganta. Zaczynam mówić oczywiście znowu wierszem, ponieważ w tej grze giganci mówią wierszami. Albo to są takie krótkie, że mogę nawet mówić w polskim. Dran to tchórz, Dran nie jest człowiekiem. Dran cię zabije, jeśli może. Posłuchaj uważnie, posłuchaj tego. Jeżeli Dran cię zobaczy i zanim zdąży skończyć. Resztki jego ciała, czy tam jego ciała zamieni się w kamień oraz rzucenie w tym miejscu czaru Stone to Flesh nic nie daje, bo próbowałem. Dobra, czyli to nic nie daje i przerwa. Także do usłyszenia. Na razie, cześć.